Konkurencji. A przecież muzyka daje o wiele większe możliwości. Może na przykład spajać współpracą i przyjaźnią. A przecież najważniejsza jest radość grania. Występować przecież mogą wszyscy uczniowie, bez względu na umiejętności. Nie muszą być konkursowiczami, nie musi być rywalizacji. Pierwsze warsztaty odbyły się w Pelplinie właśnie w maju 2006 roku. Każde warsztaty mają swój oryginalny scenariusz, scenografię i specjalnie wybrane, opracowane nuty, żeby się mogli wykazać dokładnie wszyscy skrzypkowie. Skierowane są przede wszystkim do skrzypków z małych ośrodków. Dzieci najpierw pracują w swoich szkołach, a następnie w wybranym dniu, to jest dzisiaj na przykład 31 marca, i w wybranym mieście, dzisiaj są to Kartuzy, zgrywają utwory w orkiestrze. Uczniowie mają przerwy na poczęstunek przygotowany przez rodziców. Także też bardzo duża rola rodziców. Efekt pracy małych artystów za chwilę Państwo usłyszycie, tak jak mówił Pan dyrektor. Pełna nazwa dzisiejszej imprezy to 9. Międzyszkolne Warsztaty Muzyki Kameralnej klas skrzypiec Kościerzyny, Kartuz, Pucka, Gdańska, Malborka, Starogardu Gdańskiego, Tczewa i Pelplina pod tytułem Cieszmy się, bawmy się. W warsztatach udział bierze 66 skrzypków, 10 nauczycieli oraz gościnnie pianistka, przyjaciel małego skrzypka pani Anna Wołczecka. Zespół Regionalny Pieśni i Tańca Modraki z Kartuz prowadzony przez pana Piotra Jereczka i panią Grażynę Recław. A nawet jedna z mam, pani